Towarzysze, więc na początek kilka słów dotyczących mojej sytuacji zawodowej, gdyż mówiąc górnolotnie, są to sprawy wagi państwowej. Jesteśmy na wojnie, wojnie z wirusem, wojnie wypowiedzianej przez prezydenta Francji Emmanuela Macrona, którą to wojnę niestety Francja przegrywa. Od kilku dni codziennie ponad 1000 ofiar śmiertelnych. No, już w tym momencie liczba ofiar śmiertelnych we Francji przekroczyła 17 tysięcy. No i jesteśmy tutaj na dobrej drodze, żeby wskoczyć na światowe podium, a być może nawet w Europie zostać koronawirusowym mistrzem Europy, wyprzedzając Hiszpanów i Włochów. Więc no inaczej być nie mogło. No oczywiście te wszystkie tutaj problemy wywołane neoliberalizmem, neoliberalnym wirusem, a więc z jednej strony cała kasa dla bogaczy, z drugiej strony tutaj dewastacja usług publicznych. No we Francji jest to... Rok 2019 był wyjątkowo dobrym rokiem dla francuskich milionerów, dla francuskich miliarderów. Pobity został rekord tutaj właśnie transferu tych finansowy z giełdy, tych w postaci dywidend i innych takich do najbogatszych Francuzów. W ten sposób między innymi Bernard Arnault stał się przez pewien moment najbogatszym człowiekiem na świecie, z czego Francuzi byli dumni, no, że nasz tutaj Francuz stał się no właśnie najbogatszym miliarderem na świecie. No, efekt uboczny jest oczywiście taki, że tak jak w Polsce rządzonej przez bankstera Morawieckiego, tak i we Francji brakowało tych wszystkich tam maseczek, respiratorów, łóżek szpitalnych i tak dalej. No. Więc jest źle. No tutaj ta izolacja trwa do 11 maja. Zobaczymy, czy będzie przedłużona, czy nie. No ale w każdym razie no, głośno się mówi tutaj o wprowadzeniu nowego nakazu, to znaczy 11 maja ludzie mają wrócić do roboty, a ludzie powyżej 65 roku życia, jako ci najbardziej narażeni, mają po prostu być zamknięci w takim domowym więzieniu, więc z całkowitym zakazem opuszczania tego więzienia, a życie ma się toczyć dalej. No i co będzie, to będzie. Zobaczymy. No, pozytywne jest to, że wielu tych francuskich miliarderów to też są ludzie powyżej 65 roku życia, więc zobaczymy, czy Macron, wprowadzając takie przepisy, no, będzie konsekwentny i na przykład powie Bernardowi Arnault: ty masz tutaj obowiązek siedzieć w domu. No. Więc oczywiście zobaczymy, że są równi i równiejsi, no jakiś tam emeryt, no to pewnie będzie tutaj molestowany mandatami, a Bernard Arnault będzie sobie dalej mógł tutaj zarabiać swoje miliardy. Dobrze, no ale <clears throat> jest to o tyle ważne dla towarzysza Michała. Jak widzicie, Tutaj oślepia mnie słońce. Mam nadzieję, że uda się ten film jakoś nagrać. Oślepia mnie słońce, gdyż mamy poranek. Towarzysz Michał całą noc pracował. Gdyż no, w tym momencie, kiedy różni ludzie w ramach to właśnie kwarantanny, ludzie chorzy, nie mogą wychodzić z domu, albo też inni tutaj ściemniający, na przykład menadżerowie z mojej firmy, udający, że są na telepracy, a tak naprawdę nic nie robiący, no to oni nie wychodzą z domu, no ale żeby gospodarka mogła funkcjonować, żeby było co jeść w sklepach, no to tacy właśnie bohaterzy jak towarzysz Michał i moi koledzy z pracy muszą pracować ciężko w nocy. Dobrze, więc tyle tutaj tytułem wstępu, a ten filmik będzie dotyczył, no będzie to kolejny filmik dotyczący przedsiębiorców, już ile można o tych przedsiębiorcach, no. No ale ponieważ no, przedsiębiorcy mają no, dużo, dużo wolnego czasu, no ich tutaj firmy upadły, oni sobie siedzą właśnie i się nudzą, no to postanowili tutaj szkalować towarzysza Michała w komentarzach, no i wielokrotnie właśnie jacyś to przedsiębiorcy, czy jacyś tam właśnie ludzie zakochani w przedsiębiorcach wklejają mi komentarz, którego treść jest mniej więcej taka: jeśli przedsiębiorcy zbankrutują, to na tym najbardziej stracą robotnicy, bo robotnicy nie znajdą pracy. No to tutaj, więc nie ciesz się z upadku przedsiębiorców, więc oni sugerują tymi komentarzami jakby sytuację taką, no, że gospodarka nie może funkcjonować bez przedsiębiorców. No. Więc jest to jakby głupie z wielu różnych powodów, no i właśnie w tym filmie postaram się to wytłumaczyć. Więc po pierwsze warto zrozumieć, no, że ten model gospodarczy, a więc taki właśnie kapitalizm wolnorynkowy opierający się na drobnej przedsiębiorczości, no to jeśli chodzi o Polskę, no to to jest model stosunkowo świeży, no to jest model funkcjonujący od 30 lat. Więc już z perspektywy historii gospodarczej Polski, no i absurdem jest mówienie, no, że nie może istnieć inna forma gospodarki niż ten model właśnie drobnej przedsiębiorczości. No oczywiście, więc no i jakaś taka właśnie obowiązek na pracowniku, żeby on się utożsamiał ze swoim przedsiębiorcą, no jest głupie, no bo to tak jakby właśnie niewolnika zmuszać do tego, żeby on się utożsamiał ze swoim panem. To znaczy w starożytnym Rzymie była taka sytuacja, że niewolnik musiał się utożsamiać ze swoim panem, gdyż tam było takie prawo, że jeśli pan zostanie zamordowany w swoim domu, no to wszyscy niewolnicy przebywający w tym momencie w domu także byli mordowani. No.
Więc to była taka właśnie odpowiedzialność zbiorowa, która zmuszała niewolników do tego, że jeśli któryś podniesie rękę na pana, to oni solidarnie tutaj przeciwko temu niewolnikowi, przeciwko swojemu bratu klasowemu mają bronić tego skurwysyna, który wszystkich wyzyskuje, bo jeśli nie, no to wszyscy zginą. Więc oczywiście no, tego typu solidarność ze swoim wyzyskiwaczem już w przeszłości wprowadzono, ale oczywiście było to wprowadzone pod groźbą miecza, pod groźbą kary śmierci, czy też ukrzyżowania właśnie, śmierci w wyniku ukrzyżowania. Więc no, z punktu widzenia ziem polskich, czy może naszych przodków, no może naszych przodków, tam dziadków, pradziadków, którzy w czasie II wojny światowej byli wywiezieni do Niemiec na przymusowe roboty do budowania między innymi autostrad, no to no oni pracowali w sposób niewolniczy. Czy to właśnie w fabrykach zbrojeniowych, czy w jakichś tam fabrykach chemicznych, czy przy budowie tych autostrad. No i to znowu, no, wymagać od jakiegoś właśnie niewolnika, do którego właśnie SS-man trzyma karabin i grozi mu śmiercią, jeśli nie będzie ciężko pracował, że ty koniecznie musisz się utożsamiać ze swoim panem, bo jeśli nie będzie tego pana, to ty nie będziesz miał pracy. No. Więc no ten zarzut, że świat się zawali, jak zniknie przedsiębiorca, no jest głupi, no bo to gospodarka można funkcjonować na wiele różnych sposobów i ci przedsiębiorcy wcale nie są potrzebni, tak samo nie są potrzebni jacyś nadzorcy. No ja mogę powiedzieć, że w mojej firmie właśnie dzisiaj mamy miesiąc od momentu, kiedy Macron wprowadził tą oficjalnie tą izolację. No ale no, część menadżerów to wypieprzyło z mojej firmy już tak od półtora miesiąca się bunkrują. Bunkrują się jakaś telepraca, jakieś inne pierdoły, niektórzy wyjechali na wakacje, niektórzy symulują chorobę. Niby jest tutaj właśnie to, co Monika mówiła właśnie, że jak ktoś tam zostanie u niego stwierdzony koronawirus, no to tam 15 dni mogą siedzieć w domu, a oni siedzą 15 dni i później jeszcze 15 dni i jeszcze miesiąc. No, będą siedzieć tak długo, jak długo ta epidemia się nie skończy. Niektórzy z tych menadżerów, no pewnie ich nie zobaczę, no. Więc od kilku tygodni nie widzę wielu tutaj szefów. No jakoś firma działa, no więc nagle się okazuje, że firma może działać bez przełożonych, no. Bez przełożonych, którzy tylko przychodzą po to, żeby nas wkurwiać, żeby zrób to, zrób tamto, nie opierdalaj się i tego tamtego, no więc kiedy przychodzi to do czego, no to oczywiście Te szczury uciekają z tonącego okrętu, no my tutaj ryzykujemy życie, ryzykujemy życie naszych rodzin, no ale praca jakoś działa, no firma się nie zawaliła, więc jest to na pewno taka przesłanka psychologiczna do tego, żeby postulować tutaj właśnie wśród załogi mojej firmy, no, żebyśmy wywłaszczyli tych, pogonili tych menadżerów, bo oni są do niczego niepotrzebni. Dobra, no ale więc gospodarka może funkcjonować bez przedsiębiorców i teraz zastanówmy się przez chwilę, no, czy ten model oparty na drobnej przedsiębiorczości, czy on jest wydajny ekonomicznie? To jest jakby to pytanie. No, więc jakby już sam fakt, że mamy epidemię od kilku tygodni i oni bankrutują, no to to już jest jakby odpowiedź na pytanie, czy ten model jest wydajny ekonomicznie? Nie, nie jest wydajny ekonomicznie, no bo zbankrutowaliście. Rynek was zweryfikował, więc jakby koniec dyskusji. Jesteście leszczami. No ale można to chociażby tutaj zestawić z polityką jakichś takich wielkich korporacji, które są w Polsce, polskich, na przykład KGHM. W momencie, kiedy no jest epidemia, no to z jednej strony właśnie ci drobni Janusze biznesów tam zatrudniający 5 osób, no to oni ogłaszają bankructwo i oni od razu wyciągają swoje łapska po pomoc państwową. Z drugiej strony KGHM zamawia w Chinach transport maseczek, kombinezonów i tak dalej. Niby jedni i drudzy to przedsiębiorcy. Z tą różnicą, że z jednych nie ma żadnej korzyści społecznej, no bo jaka jest korzyść z takiego właśnie drobnego cwaniaczka, to nie dość, że nie jest w stanie jakby uratować własnej firmy, nie dość, że nie ma godności do tego, żeby nie żebrać i wyciąga łapę po tutaj państwowe dotacje, to jeszcze no, do niczego to się nie przydaje taki przedsiębiorca, no. Po co to komu? To ja już wolę dużych przedsiębiorców, to ja już wolę taki KGHM, który przynajmniej no, też pewnie jakieś tam straty ekonomiczne ponosi, ale oni przynajmniej tutaj oczywiście w ramach lansu, tutaj to milion razy powtórzą, KGHM załatwił maseczki, KGHM załatwił maseczki, ale ja już wolę taki duży właśnie, taki duży monopol od takiego małego gówna, no, który nawet nie jest w stanie pomóc społeczeństwu w momencie właśnie kryzysu. Więc tyle, jeśli chodzi o różne typy przedsiębiorstw funkcjonujących na rynku polskim. Teraz należałoby jakby się zastanowić, czy ten model właśnie polskiej gospodarki zdominowanej przez te drobne przedsiębiorstwa, czy to jest model, najlepszy możliwy model ekonomiczny właśnie, jaki istnieje na świecie. I tutaj znowu jakby pytanie, odpowiedź jest negatywna. Nie, to jest najgorszy z możliwych modeli. No.
W Polsce tamtych podobno 60% PKB właśnie jest produkowane przez tych drobnych przedsiębiorców. Efekt jest taki, no, że w Polsce jest totalny syf. No. Jeśli my mielibyśmy spojrzeć, no, porównać Polskę właśnie z Chinami, no to w Chinach, w tym momencie w Chinach trwa właśnie no, budowa 30 elektrowni atomowych. W tym momencie buduje się tam 30 elektrowni atomowych. Polska drobna przedsiębiorczość próbuje wybudować elektrownię atomową od 30 lat. I nie potraficie, kurwa, nawet jednej elektrowni atomowej wybudować. Zandberg tutaj wielki właśnie lobbysta na rzecz elektrowni atomowych. Cała właśnie kampania, już Tusk w roku 2010 z Arewą się dogadywał, już wziął łapówki, już pół Platformy była kupiona, już nawet powstało ministerstwo w sprawie wybudowania elektrowni atomowej i tak dalej. Więc od przynajmniej 10 lat temat budowy elektrowni w Polsce atomowej jakby jest na czasie, zwłaszcza że tutaj no jednak rozwój tych wszystkich komputerów i tak dalej, no wymaga, no jest coraz większe zapotrzebowanie na energię elektryczną. I jeszcze w czasach tutaj tej właśnie CO2 w atmosferze, no to coraz głośniej się mówi o potrzebie budowy elektrowni atomowej i nawet jednej nie jesteście w stanie wybudować, a Chińczycy budują 30. Co dalej? No dalej mamy od kilkunastu lat trwa w Chinach proces budowania szybkiej kolei. Kiedy ja mówię szybkiej kolei, to takiej, która przekracza 500 km na godzinę. No, nie jakiegoś tam gównianego pendolino, tylko ja mówię o szybkiej kolei, która tam właśnie z Pekinu do Szanghaju to tam w kilka godzin się jedzie, właśnie w warunkach luksusowych w dodatku. I cicho. I cicho. Więc oni w ciągu kilku, już nie pamiętam liczb, no to są kilkanaście tysięcy kilometrów. O takich my liczbach mówimy, no. O takich liczbach, no, kilkanaście tysięcy kilometrów. No ja jak sobie jeżdżę z Polski tutaj z Paryża do Warszawy samochodem, to to jest 1600 kilometrów. A oni mają kilkanaście tysięcy kilometrów, budują w tym momencie, no, tych linii właśnie szybkich. Więc ileś razy, no 10 razy tyle właśnie Warszawa, Paryż i z powrotem. No. Więc no, ten model właśnie, model gospodarczy, gdzie widzimy ten właśnie tą dużą skalę, duże państwo, plan centralny i takie rzeczy jak się buduje, no to oczywiście no, jest to lepiej funkcjonalne. No już mówiłem tutaj o temacie właśnie także gospodarki wodnej, no nie chcę się powtarzać, ale jednak ponieważ polskie media zaczynają tutaj no właśnie straszyć suszą, że na przykład widziałem tutaj jakiś materiał dotyczący Biebrzy, że tam jest jakiś rezerwat Jakiś rezerwat, jakieś bagna, jakieś ptaszki, jakieś inne zwierzątka, które zawsze tam miały wodę. Nawet w czasach Hitlera, nawet w czasach, kurde, nie wiem, nawet w czasach cara i innych jakichś zaborców, to tam zawsze była woda. Dopiero jak przyszedł wolny rynek, dopiero jak przyszedł do władzy bankster Morawiecki, no to ta woda znikła. Więc no, był taki kawał, który można dostosować właśnie do tych wolnorynkokretynów. No, co będzie, kiedy w Polsce przyjdzie Balcerowicz? No, więc na Mazurach zabraknie wody. No, tutaj kraina tysiąca jezior niedługo będzie tutaj właśnie pustynią, gdyż no, tutaj ci banksterzy wszystko są w stanie spieprzyć. Więc ja chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć trzy słowa na temat przywódcy w Bułgarii. Chodzi o premiera lub prezydenta, to sobie możecie sprawdzić. Na Sputniku czytałem taki artykuł. Mianowicie kiedy polska lewica, kiedy KPP, Ruch Sprawiedliwości Społecznej i inni mówią, trzeba tutaj dawać kasę dla przedsiębiorców, no to ten prezydent czy premier Bułgarii powiedział przedsiębiorcom, ja tutaj mam kurwa listę zarejestrowanych samochodów w Bułgarii. I mówi, jest tam 100 samochodów Ferrari, każdy Ferrari kosztuje 200 tysięcy euro, jest tyle i tyle samochodów innych. I on mówi do nich, wy najpierw kurwa sprzedajcie te swoje samochody, które są tak drogie, że Bułgaria, kraj biedny, najbiedniejszy kraj w Europie, nawet biedniejszy od Polski, a posiada no tutaj ogromną ilość tych luksusowych samochodów. I on mówi, sprzedajcie najpierw te samochody, a dopiero później wyciągajcie łapy po tutaj pomoc państwową. I tego bym oczekiwał także od polskich przedsiębiorców. Nie zawracajcie nam dupy. Pozdrowienia, towarzysze.